A R H N dot E U.
Cześć, ja jestem Darkarhon, a za kamerą Cusack i dzisiaj jest niedziela, to oznacza, że w Edynburgu odbywa się Car Boot Sale, zaraz pod budynkiem Rockstar North Trójców G T A. Car Boot Sale to wyprzedaże, w której każdy może przyjechać swoim własnym samochodem i wyprzedać z bagażnika to, na co ma ochotę. Często można w ten sposób zdobyć bardzo ciekawe akcesoria do gier, konsole, gry w bardzo niskiej cenie. Dlatego wyskoczymy zaraz na dół, zobaczymy, co uda nam się kupić i jednocześnie sprawdzimy, jak dużo pieniędzy oszczędzimy, kupując coś takiego na Car Boot Sale, a nie w internecie, jak zrobilibyśmy to normalnie. Życzcie nam powodzenia! How much? fifty p. fifty p. Hmm? Transport. pięćdziesiąt pensów.
Hmm.
Ej, zajrzyjmy do pudełka. A, jest wszystko. Z ujebaną instrukcją na czele. Mamy też grę.
Batteries in them, another one they must have the um, not been using the handset.
Szukam czegoś takiego, ale z wejściem wideo dodatkowym, żeby móc zbudować automat mały. Na razie bezskutecznie. Przydałoby się znaleźć coś, czego jeszcze nie mam, ale coś, co warto też kupić. Siphon filter może?
Pardon? Yeah.
No nie. How much for your P S P? seventy. seventy.
With two games and a case, an extra battery pack.
Oh,
Ah, it's got a memory card as well.
Ta-da!
Official.
Simpson. G T A San Andreas.
Do you like them?
Harvest Moon, o.
Will the big one fit? Just, just take them both, and if you, if you can give the other one away, just give it away.
Black and white.
I'm, I'm, I'm selling up and I'm moving into a smaller flat.
U. Szkoda, że już mamy dwie wersje tego.
Mhm.
Ja mam tą.
If you want, you can have them both for a fiver.
I tak go wezmę, może ktoś go będzie chciał. Możemy go komuś rozdać.
Zrobimy ro rozdanie.
Więc nabyliśmy dwie kopie Morrowinda, jedna pójdzie do was, są mi potrzebne dwie. Zostawię sobie płyty, oddam wam pudełko z grą. Mamy G T A San Andreas, które też już mam, więc chętnie komuś rozdam. I na koniec Black and White, które też mam i też komuś rozdam. Sobie za to kupiłem Harvest Moon na PlayStation dwa. O, strażak sam.
O. Is that a Darth Vader? Wait.
No ale nie mam pojęcia.
To jest jakaś zabawka?
Tenner will buy it. Lowest I'll go is eight pounds. There you go. You got to meet me in the middle.
Eight pound.
Eight pounds.
I'll take it for eight.
Six pounds. Well, there's two pounds each, so that's eight.
Celebrity Deathmatch, Ridge Racer.
Ridge Racer.
Ridge Racer.
Beyblade.
Tomb Raider. Tomb Raider. Thank you. Będę grał w grę. No nie no. Mortala by wypadało wziąć.
No. No i następny nabytek.
Mhm. Mortal Kombat.
Wiem.
Ale tu faktycznie jest, jest z czego wybierać. Profesor Layton za dwanaście funtów na przykład. Założę brzydko, że działa.
Ha, wolność. A, świeże powietrze.
Świeże to może za dużo powiedziane.
Świeższe niż tam pod ziemią.
Czas na podsumowanie. Wróciliśmy z naszego targu rupieci i na szczęście, wbrew temu, czego obawiałem się na samym początku, udało nam się znaleźć całkiem sporo ciekawych okazji. Zrobiliśmy krótką listę, aby porównać ceny danych przedmiotów w internecie w stosunku, w, w porównaniu do tego, ile zapłaciliśmy za nie my. Jeżeli cena jest w złotówkach, oznacza to, że znalazłem dany przedmiot na Allegro w stanie używanym, cena kup teraz, najtańszy przedmiot w tej cenie. Jeżeli podajemy cenę w funtach i przeliczamy ją na złotówki, oznaczało to, że nie znaleźliśmy danego przedmiotu na Allegro i poszukaliśmy jej w internecie, żeby znaleźć jak najniższą cenę w internecie ogólnie. Zacznijmy więc od PlayStation dwa. Troszkę się porysowało, nie jest może w stanie idealnym. Najważniejsze jest to, że działa.
Do tego dostaliśmy pada i cały zestaw kabli. Zapłaciliśmy za niego dwadzieścia funtów, czyli sto złotych. Najtańszą ofertę na Allegro, um, jaką udało nam się wychwycić, to było dwieście pięćdziesiąt złotych. Tamta konsolka miała jeszcze w zestawie ze dwie gry. W każdym bądź razie udało nam się oszczędzić w ten sposób sto pięćdziesiąt złotych. Moim zdaniem świetny zakup. Dalej. Pad do Nintendo sześćdziesiąt cztery. Rzeczy oldschoolowe są teraz trudne do znalezienia i dostania. My zapłaciliśmy za niego wyłącznie pięćdziesiąt pensów, czyli dwa złote i pięćdziesiąt groszy. Najtaniej na Amazonie znaleźliśmy go za osiem funtów wraz z wysyłką, czyli czterdzieści złotych. W ten sposób oszczędziliśmy trzydzieści dwa złote pięćdziesiąt groszy. Na Allegro niestety nie udało mi się znaleźć ani jednej sztuki. Lećmy dalej. Gry. Te cztery tytuły, jeśli się nie mylę, kupiliśmy w sumie za cztery funty, czyli funta za sztukę. Dodatkowo w pudełku Morrowinda okazało się są dwie kopie gry. Dysk pierwszy, dysk drugi, dysk pierwszy i dysk drugi. Czyli w cenie jednej gry dostaliśmy dodatkowo dwie. Każda z tych gier kosztowała nas funta. W internecie kosztują one jednak następująco. Harvest Moon pięćdziesiąt złotych zamiast pięciu, które zapłaciliśmy my. Morrowind również pięćdziesiąt złotych. My zapłaciliśmy za dwie sztuki pięć złotych. G T A San Andreas najtaniej znaleźliśmy za trzydzieści złotych i Black and White dwadzieścia dwa złote. Czyli na każdej z tych gier zarobiliśmy minimum piętnaście złotych. Oczywiście biorę pod uwagę wyłącznie ceny gier używanych. Nowe kopie kosztowałyby prawdopodobnie więcej. Dalej. Transbot to jest dość tania gra, nie jest może najlepszym tytułem, ale zawsze wypełni trochę moją kolekcję. Transbot kosztował nas pięćdziesiąt pensów. Najtańszą wersję, jaką udało nam się znaleźć, kosztowała ona, jeśli się nie mylę, patrząc na moją listę, um, dziesięć złotych. Jest to mała, mała różnica w cenie, nie jest to droga gra, dlatego różnica w cenie nie jest duża, ale mimo wszystko i tak kupilibyśmy, kupiliśmy ją taniej niż kosztowałaby nas ona z wysyłką z internetu. Pozostały nam dwa tytuły. Mortal Kombat Trilogy, którego no nie mogłem sobie odpuścić po ostatnich pigułkach. Mortal Kombat Trilogy kosztowało nas funta pięćdziesiąt. Udało nam się opuścić cenę z dwóch funtów, czyli zapłaciliśmy raptem siedem złotych pięćdziesiąt. Najtańsza wersja, jaką udało nam się znaleźć na Amazonie, kosztowała trzydzieści jeden złotych z wysyłką. Jest to oszczędność rzędu ponad dwudziestu złotych. I ostatnia gra, Tomb Raider dwa w wersji oryginalnej, której w sieci nie udało mi się znaleźć wcale.
Więc nie jestem w stanie wam powiedzieć, ile kosztowałaby ta wersja Tomb Raidera. Wszystkie wersje, które można teraz kupić, są pokroju um, tanich z wersji sold-outowych. Ta wersja sold-outowa Tomb Raidera kosztuje teraz około dziesięć złotych. My zapłaciliśmy za tą grę wyłącznie pięćdziesiąt pensów, czyli dwa i pół złotego. No i zostało nam cacko. Ostatnie, konsolka Telesport z lat siedemdziesiątych. Nie mogłem znaleźć na jej temat żadnej informacji. Jest to produkt typowo brytyjski, w Polsce prawdopodobnie nie do dostania wcale. Ceny takich konsol oscylują między piętnastoma a trzydziestoma funtami w zależności od producenta, rzadkości. Nie udało mi się znaleźć ani jednej oferty kupna takiej konsoli w internecie. Szacowałbym, że można by ją kupić za około piętnastu funtów, może dwudziestu, czyli w okolicach stu złotych, jeśli ktoś by ją sprzedawał. My mieliśmy ją nabyć za dziesięć funtów, czyli pięćdziesiąt złotych, ale udało nam się utargować dwa funty mniej. Zapłaciliśmy osiem funtów, w sumie czterdzieści złotych. Podejrzewam, że oszczędziliśmy w ten sposób około sześćdziesiąt złotych, jeśli udałoby nam się gdzieś znaleźć ofertę w internecie. Niestety tych na razie brakuje. I to w zasadzie tyle. Jak widzicie, oszczędziliśmy pokaźną kwotę, a na dodatek, ponieważ ja już mam Black and White'a, więc go nie potrzebuję, mam już G T A San Andreas i też go nie potrzebuję. No i mamy dwie kopie Morrowinda, więc chętnie oddam wam jedną. Jeśli ktoś chciałby przygarnąć którąś z tych gier, napiszcie komentarz. Nie jest to żaden konkurs, żaden giveaway. Po prostu żal było ich nie kupić, bo to naprawdę dobre gry, może kogoś uszczęśliwią. Jeśli ktoś ma ochotę dostać jedną z tych gier, napiszcie komentarz pod wideo, napiszcie, którą z tych gier chcielibyście dostać i ja chętnie wybiorę przypadkowych użytkowników i roześlę im te gry. Limit jedna gra na użytkownika, żebyśmy mogli uszczęśliwić jak najwięcej graczy. Polecam i Black and White'a, i kultowego Morrowinda. Fanom klo-, Klocucha San Andreas przecież w ogóle nie trzeba polecać. Więc mam nadzieję, że podobał wam się nasz nowy film. Wkrótce pojawią się kolejne. Bierzcie gry, póki ciepłe i świeże. A ja zobaczę się z wami już wkrótce. Do zobaczenia.